No to dziś jedziemy grubo. Po co w ogóle komukolwiek potrzebny jest Scrum? Dzisiejszy film to odpowiedź na wiele pytań, które ostatnio dostałem. Jak mogę zachęcić ludzi do tego, żeby chcieli pracować w Scrumie, albo jak zachęcić ludzi do tego, żeby polubili Scruma? To jeszcze lepsze. Nie wiem, czy da się kogokolwiek zachęcić do lubienia czegoś samym gadaniem. Wydaje mi się, że chcemy stosować i lubimy rzeczy, które po pierwsze rozumiemy, mają dla nas jakiś sens, a po drugie, a może przede wszystkim po drugie, coś nam dają. Więc taki typowy członek zespołu scrumowego, fajnie, żeby jego praca w Scrumie była lepsza niż przed wprowadzeniem tego Scruma. No i teraz pytanie, co to znaczy lepsza praca? To stety albo niestety jest kwestia motywacji. O motywacji już dużo mówiliśmy. I to są różne rzeczy dla różnych ludzi. Jednego bardziej interesuje pokonywanie technicznych przeciwności albo rozwiązywanie skomplikowanych problemów, a ktoś inny woli, jak produkty i rozwiązania, które produkuje, są używane przez ludzi, faktycznie zmieniają coś w ich życiu. To są różne rzeczy i takie osoby będą różne miały spojrzenie na to, jak przebiega ta praca i co tak naprawdę im daje Scrum bądź nie. I to jest perspektywa zespołu, dla którego fajnie byłoby potrafić wytłumaczyć, po co właściwie chcemy pracować w Scrumie. Zwykle tłumaczy się tym, że osoby będą miały większy wpływ na to, co robią, będą mogły być kreatorami, twórcami rozwiązań i będą mieli wpływ na to, jak wygląda rezultat ich pracy. Będą też mieli z jednej strony większą odpowiedzialność, a z drugiej strony większe umocowanie co do tego, co robią. I dla niektórych osób to brzmi super, a dla innych to brzmi jak dużo więcej pracy, dużo więcej odpowiedzialności i w imię czego, bo przecież spadnie na mnie tyle rzeczy, a koniec końców no, ani nikt mi więcej nie zapłaci, ani nikt nie sprawi, że moja praca będzie ciekawsza, będę dalej tłukł czy tłukła te same nudne projekty. Tu musimy popatrzeć z punktu widzenia każdej jednej osoby, którą mamy w zespole, co ta osoba mogłaby zyskać na tym, że my będziemy pracować albo pracujemy w Scrumie, albo chcemy pracować w lepszym Scrumie, a nie w Scrumbacie. Więc ta perspektywa zespołu musi być zaopiekowana, żeby komukolwiek w Scrumie pracować się chciało. Jeżeli dla osób w zespole Scrum to jest więcej spotkań, na których nic się nie dzieje, jakieś dziwne zabawy na retro, z których nic nie wynika, no i Scrum Master darmozjad, który zarabia kupę pieniędzy i nic nie robi. No to średnio. To średnio będzie nam przekonać kogoś do tego, że to jest dobry sposób pracy. Drugi argument, i tu płynnie przechodzimy do Z zespołu do całej organizacji. Drugi argument, który działa zarówno w zespole, jak i w organizacji, to jest to, że lepiej będziemy potrafili rozwiązywać skomplikowane problemy, czyli coś, do czego Scrum został stworzony, do adaptacyjnego, iteracyjnego rozwiązywania złożonych problemów. To znaczy, mamy coś, co chcielibyśmy zrealizować, nie do końca wiemy jak, ale z drugiej strony chcielibyśmy móc śledzić jakoś postępy pracy i też tą pracę w jakiś sposób ułożyć. No to sprinty, backlog, wszystkie te rzeczy, które są w Scrumie, pomagają zarówno ułożyć tą pracę, jak i ją zdekomponować, jak i śledzić lepiej postępy w kierunku czy to celu produktu, czy zrealizowania całości. I to jest argument zarówno dla zespołu, lepiej będziecie wiedzieli, gdzie jesteście, nie będziecie robić rzeczy mniej istotnych albo nieistotnych, bo priorytetyzacja backlogu przez product ownera działa. To jest też argument dla organizacji. Mamy dużą rzecz, co do której nie wiemy, ile nam zajmie, nie potrafimy przewidzieć kosztów, czasu i wszystkich tych innych rzeczy, ale jak zaczniemy robić po kawałku, to im dalej w stanie zaawansowania tych prac, tym lepiej będziemy w stanie przewidzieć te rzeczy, czyli no, okej, jak już będziemy w połowie zidentyfikowanych rzeczy, to będziemy czuć mniej więcej, że jesteśmy w połowie, albo w 2/3, bo wiadomo, że w trakcie pracy poznajemy nowe wymagania i kolejne rzeczy do zrobienia. Ale Scrum daje nam tę możliwość, że zamiast robienia czegoś na przykład przez kilka miesięcy, jak ktoś się nas pyta, jak wam idzie, to my odpowiadamy, no cały czas robimy. Możemy powiedzieć, że z rzeczy, które zidentyfikowaliśmy, to na razie jesteśmy w 1/3, ale ciągle odkrywamy nowe, więc pewnie to będzie dużo, dużo więcej niż jeszcze 3 razy tyle. No i tu, tak jak powiedziałem, przechodzimy do tych argumentów dla organizacji. Po co organizacjom jest Scrum? Niestety bardzo wiele organizacji wprowadza Scrum, bo jest modny i to jest temat na zupełnie coś innego, na zupełnie inne nagranie, podcast, cokolwiek, bo nie będziemy się w to zagłębiać. Są organizacje, które podchodzą do tego lepiej, to znaczy chcą mieć lepszą kontrolę nad tym, co jest realizowane i na kiedy. Jeżeli zespoły osiągają jakąś stałą prędkość, umiemy szacować backlog albo umiemy dzielić te wymagania na elementy o podobnej wielkości, to jesteśmy w stanie mieć jakąś przewidywalność, jakąś sprawdzalność. Jeżeli wpadają nowe tematy, to jesteśmy w stanie powiedzieć, kiedy mniej więcej się za nie weźmiemy i kiedy mniej więcej skończymy. Też łatwiej jest szacować koszty, no bo znając te koszt zespołu tak naprawdę per sprint i wielkość wymagań, jesteśmy w stanie też szacować kolejne wymagania z jakąś tam dokładnością i wyceniać je mniej więcej właściwie, mniej więcej, albo z odpowiednio dobrym przybliżeniem. To chyba jest lepsze stwierdzenie niż właściwie. Więc tych korzyści z wykorzystania Scruma jest bardzo dużo. Oczywiście muszę jednak podkreślić, że to nie znaczy tak, że będzie szybciej i taniej, bo czasami organizacje z tego powodu patrzą na Scruma jak na coś cudownego, co zmieni skostniałe struktury w danej firmie i sprawi, że będziemy pracować zupełnie inaczej, ale Ale to nie tędy droga, to już wiemy. Natomiast bardzo dobrze by było, gdybyśmy potrafili określić, po co nam w ogóle jest cały ten Scrum i po co chcemy w niego iść, zarówno z punktu widzenia zespołu, co zespoły z tego będą miały, co osoby w zespołach z tego będą miały, jak poszczególne osoby skorzystają, i z punktu widzenia organizacyjnego, na co liczymy, co chcemy, żeby się zmieniło, co chcemy osiągnąć dzięki temu, że zespoły będą scrumowe. I fajnie jest to potem też sprawdzać, czy nam się udało po wprowadzeniu Scruma osiągnąć te rzeczy. I fajnie jest też być szczerym w obie strony, znaczy z zespołu do organizacji, z organizacji do zespołu, bo jeżeli chcemy wprowadzić Scruma po to, żeby docisnąć ludziom śrubę, nie wiem dlaczego i nie wiem z jakiego powodu, ale jeżeli to jest ta prawda, albo jeżeli chcemy dowozić więcej, albo chcemy zwiększyć przewidywalność, to fajnie, żeby wszyscy zainteresowani o tym wiedzieli. Ja nie widzę żadnego sensu we wprowadzaniu Scruma, bo tak, to nie jest właściwe podejście moim zdaniem. I gorąco bym odradzał wprowadzanie jakichkolwiek zmian, nie tylko wdrażanie Scruma, ale wprowadzanie jakichkolwiek zmian bez przemyślenia. I na tym skończymy. Zachęcam wszystkich do subskrypcji, a jeszcze bardziej zachęcam wszystkich do zastanowienia się, po co nam właściwie ten Scrum. Czy wy wiecie, dlaczego w waszych organizacjach czy w waszych zespołach został wprowadzony Scrum? Czy wiecie, jaki jest cel tego? Czy wiecie, co daje waszej firmie i co daje wam, osobom w zespołach? Podzielcie się przemyśleniami w komentarzach.